Jakieś 2 miesiące temu świat ujrzał zwiastun czwartej odsłony Wiedźmina. Najwięcej kontrowersji wzbudziła nowa protagonistka, czyli Ciri. Dzisiaj zastanowimy się, czy gracze słusznie mają się czego obawiać. Zaczynajmy! Wiele osób liczyło, że nowym bohaterem zostanie nieznany nam jeszcze Wiedźmin albo Vesemir za jego młodych lat. Była też część osób, która twierdziła, że będzie to Ciri. Tak naprawdę pomysł o tym, aby Ciri była główną postacią w kolejnej sadze, nie jest wcale nowy. Deweloperzy z CD Projekt Red myśleli już o tym 10 lat temu. Również fani dekadę temu zachęcali CD Projekt Red przychylnymi opiniami, że rozgrywka Ciri w Wiedźminie 3 była świetna i chętnie by ją zagrali w kolejnej osobnej grze. Nie wierzycie? Spójrzcie chociażby na to nagranie sprzed 10 lat. Jest to rozmowa fana z prezesem CD Projekt Red Marcinem Iwińskim, która odbyła się w 2015 roku na Woodstocku.
Czy będzie Wiedźmin 4, ale wiemy, że nie jako kontynuacja, tylko coś takiego pobocznego, jako poboczna historia wzorem pisarza Sapkowskiego.
Znaczy, świat Wiedźmina jest wielki i wspaniały i znaczy, my nie mamy w tej chwili planów, ani nad niczym nie pracujemy, mówię totalnie szczerze, ale ja nie wykluczam opcji, że kiedyś opowiemy kolejną historię, natomiast to, o czym powiedziałem wcześniej, mówiąc, my naprawdę bardzo koncentrujemy się na tym, co robimy. W tej chwili robimy dwa dodatki duże, tak, to będzie ponad 30 godzin.
Mogę podpowiedzieć, że fajnie by było odpowiedzieć historię Ciri jakąś poboczną, bo rozgrywka nią jest zajebista, naprawdę.
Cholera, nie wpadliśmy na to, dzięki.
Dzięki bardzo.
To jak to jest? W 2015 roku fani chcieli grać Ciri, a w 2025 już nie chcą? Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie. Przyjrzyjmy się obawom graczy i zastanówmy się, o co w tym tak naprawdę chodzi. Internet zalały opinie graczy, którzy twierdzą, że nie chcą grać babą. Trochę ciężko to skomentować, ale rozumiem, że są na tym świecie gracze, którzy lubią uosabiać się ze swoją postacią z gry, a ciężko im to zrobić, gdy ta postać jest przeciwnej płci. To jest jak najbardziej zrozumiałe, ale bądźcie też świadomi, że ograniczając się do wybranej płci w grach, pomija was kilka świetnych tytułów, w których to kobiety odgrywały pierwsze skrzypce. Na przykład Lara Croft Tomb Raider, Aloy w Horizon Zero Dawn, Ellie w The Last of Us, Nadine i Chloe w Uncharted 4 Zaginione Dziedzictwo. W niektórych tytułach nie gramy nawet człowiekiem, tylko małpą, a wam kobieta przeszkadza. Kolejnym tematem, który rozgrzał fanów do czerwoności, to oskarżenie, że Ciri zbrzydła, a na dowód zawsze pokazują to ujęcie. I fakt, Ciri nie wygląda na nim zbyt korzystnie, ale bądźmy tu fair i sprawdźmy inne ujęcia z trailera. Na przykład to, Lub to. Widzimy tu inne oświetlenie, perspektywę i Ciri już wygląda o wiele lepiej i nie ma się do czego przyczepić. Powiedziałbym nawet, że wygląda o niebo lepiej niż Ciri z Wiedźmina 3. Wszakże kilka lat minęło i bohaterka trochę nam dojrzała. Kolejnym dowodem na to, że Ciri będzie wyglądać inaczej w grze, może być ta kartka świąteczna, którą otrzymywali ludzie współpracujący z CD Projekt Red. Widzimy na niej, że Ciri wygląda całkiem inaczej niż na trailerze. Zresztą porównywanie wyglądów postaci z trailerów nijak ma się do tego, co w rzeczywistości możemy otrzymać w grze. Spójrzcie na wygląd Geralta z różnych trailerów Wiedźmina 3. Na każdym ujęciu wygląda inaczej niż bohater, którym graliśmy. Wspomnieć też należy, że CD Projekt Red jest świadomym głosów fanów i na pewno to do nich dociera. Spójrzcie chociażby na pierwsze projekty Yennefer na trailerze Miecz Przeznaczenia. Z powodu jej brązowych włosów powstała niemała afera wywołana przez fanów, że nie ma ona książkowo kruczo-czarnych loków. CD Projekt słyszał te głosy i Yennefer poprawiono. Nie wspominając już o wyglądzie Geralta z Wiedźmina 2, tam to była afera. Spójrzcie na pierwszy model, który nam pokazano. Dobrze, że ostatecznie wyglądało to tak. Jednak największe obawy gracze mają w stosunku do idei, jaka się obecnie przelewa na świecie. Aczkolwiek po ostatnich wyborach w Ameryce wydaje się to trochę zmieniać. Mowa tutaj o dei, woke i innych dziwnych skrótach. Fani obawiają się, że Wiedźmin 4 będzie inkluzywny do bólu, niczym ostatnio wypuszczony Dragon Age Veilguard. Jednak czy słusznie? No bo zastanówmy się chwilę nad tym, co tak naprawdę budzi w nas niepokój. Prawdą jest, że Redzi zatrudnili osobę z Insomniac Games. Będzie ona pracować przy nowym Cyberpunku w bostońskim oddziale. Jest to jednak jedna osoba na stanowisku, które nie jest decyzyjne. Najwięcej do powiedzenia ma reżyser gry Paweł Sasko, który między innymi stworzył wątek Barona w Wiedźminie 3, który uchodzi za ten najlepszy. Nie sądzę, żeby jedna osoba na niekierowniczym stanowisku wywarła tak duży wpływ swoją ideą na całokształt produkcji. A tak naprawdę, gdyby Redzi chcieli, aby ich gry były inkluzywne i modne, zrobiliby to już w Cyberpunku 2077. Chociaż chwila, chwila. W zasadzie to właśnie to zrobili. Tylko w taki sposób, że nie wzbudzało to kontrowersji. Przecież w tej grze mogliśmy stworzyć postać transseksualną, romansować z płcią przeciwną. W całej grze było od groma dziwnie wyglądających i mówiących postaci. I nie widziałem ani nie słyszałem o żadnej burzy w internecie, że ta gra jest zbyt postępowa. Redzi pokazali nam więc, że potrafią wyrafinowanie umieszczać takie wątki w swoich grach.
A jeżeli już przy tym temacie jesteśmy, to wspomnę Wam jeszcze o czymś, o czym być może część fanów jeszcze nie wie, szczególnie ci, którzy nie czytali sagi wiedźmińskiej. Ciri stała się biseksualistką, zanim to było modne, bo już w 1997 roku w opowiadaniu Wieża Jaskółki. Możemy być więc pewni, że Ciri w Wiedźminie 4 nadal będzie biseksualna i takie też wątki się w tej grze znajdą. A to, z kim będziemy romansować, będzie zależeć tylko od nas. Jednak nie sądzę, aby tego typu wątki były w tej grze najistotniejsze. Tak więc na spokojnie. Wygląda na to, że decyzja podjęta 10 lat temu, aby Ciri była główną bohaterką nowej sagi, wpisała się w nie najlepsze czasy. Przez ostatnią dekadę trendy się zmieniły. Przez świat gamingu i szeroko rozumianej rozrywki przelewa się fala hejtu na usilne umieszczanie kobiet na pierwszym planie. Jednak czasy się zmieniają, trend się odmienia, a gra będzie miała premierę za 2, może 3 lata w innej rzeczywistości. Na trailerze na pewno każdy zauważył, że Ciri zażywa eliksir. Znaczy to, że przeszła próbę traw. Ta kwestia wzbudziła we mnie osobiście największe kontrowersje. Gryzie mi się to z uniwersum, które znam i z osobowością Ciri. Nigdy nie sądziłem, że może zostać pełnoprawną wiedźminką. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby sama postanowiła nią zostać. Przecież jako pani miejsc i czasów jej moce były niemal nieograniczone. Ten wątek Redzi będą musieli bardzo dobrze wytłumaczyć, ale to naprawdę bardzo dobrze, bo nie wiem jak wy, ale ja nie kupię taniej wymówki. I to tyle na dzisiaj. Mimo kilku kontrowersji i wielu znaków zapytania, ja jestem spokojny i wyczekuję kolejnych informacji od Redów, którzy, bądźcie pewni, na pewno słyszą nasze opinie. Także poczekamy, zobaczymy. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie. Trzymajcie się, cześć!